Jeden z brzydszych i najbardziej odstraszających budynków w Pszczynie. Były dom usług. Reprezentacyjny na pewno nie jest, ale jak przekonują eksperci z dziedziny architektury, ma w sobie potencjał, który może nas jeszcze zaskoczyć. Obiekt powstał w pierwszej połowie lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku i jest typowym przykładem architektury późnego modernizmu. Stanowi konstrukcję prefabrykowaną, co oznacza, że wszystkie jego elementy powstały w fabryce, a następnie zostały przewiezione na teren budowy. Postawienie takiego gmachu w tym miejscu nie było rzeczą prostą, ponieważ wysoki poziom wód gruntowych na tym terenie sprawiał, że grunt był niestabilny. Trzeba było go najpierw wymienić, następnie zastosować fundamenty pośrednie w postaci pali, a dopiero później fundamenty właściwe, na których budynek został posadowiony. Do dziś fundamenty te są w bardzo dobrym stanie, tak samo jak solidna konstrukcja budynku, która dzięki korzystnemu rozstawowi słupów sześć na sześć metrów daje wiele opcji wykorzystania przestrzeni wewnątrz. Poszczególne kondygnacje można również dzielić, z czego korzystano dość chętnie w czasach, kiedy obiekt jeszcze działał. Jak wiemy, powstał w celu skupienia w jednym miejscu różnych rzemiosł i punktów usługowych, które w czasach P R L u prężnie w Polsce działały. Był miejscem, w którym rzemieślnicy nawzajem się wspierali, a pszczynianie codziennie załatwiali sprawy. Choć przekrój działających tu firm zmieniał się przez ostatnie dziesięciolecia, sam obiekt zachował swoją niemalże pierwotną formę. To ewenement wśród budowli z tamtych lat, ponieważ większość wielofunkcyjnych budynków usługowych z wielkiej płyty przebudowano na tyle, że dziś trudno je rozpoznać. Z drugiej strony mamy tu potwierdzenie solidnej konstrukcji szkieletowej, która pomimo braku prac remontowych nadal jest w dobrej kondycji. Tym razem jednak nie obejdzie się bez generalnego remontu. Co prawda szkielet nie wymaga prac, ale cała reszta już tak. Jak w przyszłości może wyglądać budynek przy Kopernika dwadzieścia sześć? W ocenie architektów powinien on zachować swój pierwotny kształt, przy czym konieczne jest wybudowanie drugiej klatki schodowej, zamontowanie windy oraz przeprowadzenie pełnej termomodernizacji. Zmiany wymaga także otoczenie obiektu. W kotłowni, która jest najwyższym z pomieszczeń, mógłby powstać reprezentacyjny hol. Obecnie we wnętrzach budynku znajdują się jeszcze pozostałości po dawnych działalnościach. Do niedawna mieściły się tu przecież biura, punkty usługowe, działała szwalnia, bar, sklep, salon urody czy klub fitness. Po odremontowaniu budynek może działać przez kolejne dziesięciolecia i realizować różne funkcje w zależności od potrzeb.